Witam Państwa bardzo serdecznie. W naszym kibicowsko-sportowym języku pojawiają się bez przerwy punkty, punktacja. No i teraz problem. Czy Śląsk, czy Legia, czy Ruch, czy Lech Poznań zdobyły taką czy inną ilość, czy taką czy inną liczbę punktów. Proszę Państwa, oczywiście, że w tekstach mówionych najbardziej surowi językoznawcy mówią, że to jest w gruncie rzeczy to samo, że to wszystko jedno, warianty. Ale proszę Państwa, co innego takie bardzo, ale to bardzo potoczne zachowania językowe, a co innego jednak teksty oficjalne. Zły to ptak, co własne kala gniazdo, czy własne gniazdo kala, ale powiem, że w tym budynku, w którym nagrywane są te moje spotkania z Państwem, no pojawiły się przed paroma laty tabliczki z napisem maksymalna ilość miejsc w sali, tam 65. Przyznam się Państwu, że jako gospodarz tego Instytutu Polonistycznego jestem troszkę zdegustowany, że tak te tabliczki, tak te napisy sformułowano na tych tabliczkach. Dopuszczalna ilość miejsc w tej sali. Bo zasada jednak precyzująca i różnicująca użycie liczby i ilości jest następująca. Ilość to niepoliczalna piasku, wody, błota. Natomiast jeśli coś policzyć można, choćby kryły się miliony pod tą liczbą, to jednak to jest liczba. I w moim instytucie powinny być tabliczki z formułą dopuszczalna liczba miejsc w sali i powinniśmy też mówić o liczbie punktów, które taka czy inna drużyna zdobyła. Pamiętajmy, liczba punktów, liczba punktów, bo ona policzyć się da i to bardzo łatwo. Dziękuję bardzo serdecznie, do usłyszenia.